Siemanko, z tej strony Kamyk, witam was w kolejnym odcinku Paczki Chema. Taka sytuacja, przechodzimy do pierwszego spotkania dzisiaj. Dzisiaj trzy spotkania przed nami i oto nasz nowy skład. Jak widzicie, dwóch środkowych pomocników, gram cztery jeden dwa jeden dwa z dwójką środkowych pomocników zamiast lewego i prawego e, pomocnika. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak, mam karty dobrane, mam sto zgrania, więc myślę, że powinno być ok. To jest skład przeciwnika, a jeżeli wy chcecie sobie kupić coinsy, zapraszam, wszystkie linki macie oczywiście w, na opisie na dole. Przeciwnika skład jest, mimo że nie wygląda tak dobrze, jest naprawdę o wiele lepszy od mojego. No i na początku wyprowadzamy akcję, niestety źle Remi podaje do naszego środkowego pomocnika, no i Long to wykorzysta. Long to wykorzysta, jest jeden do zera dla przeciwnika w piątej minu- minucie po moim błędzie. Druga połowa, sześćdziesiąta piąta minuta, znowu ja próbuję wyprowadzić akcję, jakieś tam akrobacje są wykonywane i znowu błąd mój w obronie. Wanyama strzela, słupek, dobitka, Guzan no, po prostu ratował w każdy możliwy sposób, ale nie uchroniło to nas od straty bramki na dwa do zera. osiemdziesiąta ósma minuta, no i przeciwnik wyprowadza kolejną znowu akcję. Próbujemy to obronić, ale nie idzie, no po prostu idzie to masakrycznie ciężko, no i kapitalny strzał trzy do zera dla przeciwnika i to jest porażka, kolejna porażka numer dwa bądź trzy, dwa chyba, bo tak, bo jedną nam zaliczyło jako porażka, a nie była to porażka. No, trudno, trzeba o tym zapomnieć, przejść do następnego spotkania. Nie grało mi się najlepiej tym składem, ale postanowiłem dać mu jeszcze jedną szansę przeciwko temu składowi z Cavanim, Lacazettem, Lukasem i ogólnie skład wygląda bardzo prawilnie. czternasta minuta, Crouch dostaje piłkę. Crouch jest jednym z najgorszych graczy, jakim grałem w tej FIFA, naprawdę nie polecam. E, nic ten człowiek nie umie, ale Remi ładnie drybluje tutaj w środku pola, jak widzicie, spokojnie, powoli podaje do Barkleya, a ten z lewej nogi uderza kapitalnie i mamy jeden do zera. Swoją drogą zaczynam powoli używać trochę R dwa, L dwa. To jest, wiecie, to, to co było używane chyba w FIFA dwanaście, e, bardzo dużo, ja tego nie używałem, bo jakoś nie mogłem się do tego przyzwyczaić. E, no i to powoli zaczyna przynosić skutki, zobaczymy, z jakim skutkiem będzie to się działo w następnych meczach. Wygrywam dwa do zera, podanie do środka do Remiego, Remi wypuszcza Barkleya, ten strzela na trzy do zera po kapitalnym strzale e, w okienko. E, no i mamy dziewięćdziesiątą minutę, pięć minut doliczone, ładne wypuszczenie Remiego, ten do Barkleya i on kompletuje sobie hat-tricka w tym spotkaniu i mamy cztery do zera i to są oczywiście dwie paczki, dlatego tak strzeliłem, wiecie, do tyłu podałem, żeby mieć te dwie paczki, a nie cztery. Powiedziałem cztery, cztery, zero, dwie paczki, wiemy, o co chodzi. pięć strzałów celnych <laughs> i zobaczcie, że on miał szesnaście strzałów, z czego dziewięć celnych, a nic mu nie wpadło. No, szczęście po mojej stronie tym razem, no ale wiem, że ono się na pewno odwróci. W pierwszej paczce, no, dobry, szybki e, skrzydłowy z Holandii. Wiem, że chcecie, żebym zrobił skład z Holendrów, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Druga paczka, Messi na paczce, a w paczce mamy Fellainiego, którego jak najbardziej wstawię do składu. osiemdziesiąt osiem fizyki, na pewno zostanie na środkowym pomocniku defensywnym u mnie. No i przechodzimy do kolejnego spotkania już z Fellainim właśnie na tej pozycji i zobaczmy Stars Team.
اي جالس العب معك.
No i ma Gervinho, ma Torresa, ma Pirlo.
لا ما لعبت فيه.
No nie jest to może jakiś super skład. No, no zobaczcie, no szczerze nie jest to super skład, ale jest czym grać oczywiście.
تعجبني الفريق الكلبي صراحة.
No i przeciwnik też tutaj miał wyłączony mikrofon, no i coś tam mówił podczas różnych straconych bądź zdobytych bramek.
طارت الطيارة لشيء.
Niemniej jednak Remi dostaje piłkę w trzeciej minucie, strzela, piłka odbija się fartownie i wpada na jeden do zera.
طلع تطليعة.
Kolejna akcja, dwudziesta trzecia minuta, Remi mija sobie spokojnie jednego, mija drugiego obrońcę, biegnie sprintem, biegnie Remi, biegnij, biegnij, strzela i to jest dwa do zera w minucie dwudziestej czwartej. Kolejna akcja, dwudziesta dziewiąta minuta, przeciwnik postanowił też Lazarewiczem pobiegnąć na maksa, ile się da. Mija mojego bramkarza spokojnie. Bramkarz nie wiem co, o czym myślał, no ale na pewno nie o tym, żeby obronić ten strzał. Jest dwa do jednego. Kolejna akcja, znowu ten sam zawodnik, tym razem podanie do Gervinho. Gervinho wypuszcza sobie piłkę, mija jednego, drugiego obrońcę, strzela i jest dwa do dwóch.
اركد هي.
A już miało być tak pięknie, a już miało być tak kolorowo, no ale jeszcze nie koniec tej połowy. Remi znowu dostaje piłkę, zostaje faulowany, jest rzut karny, bo przy strzale no nie można blokować przeciwnika, kiedy on dokonuje tego strzału.
حكم حكم بلنتي ليه؟
Zobaczmy, jak wykonamy ten karny, jeżeli go w ogóle strzelimy. No i Remi podchodzi do tego rzutu karnego. Szybki strzał, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, góra. Przeciwnik nie wyczuł, ale jednak ten strzał był za dobry, żeby go wybronić. Kolejna akcja, czterdziesta piąta minuta. Znowu Remi przy piłce. Remi, Remi szuka komu by tu podać ładnie do Herrery. Herrera oddaje do Remiego, ale ten dobiega tak czy siak do piłki.
لا يا إيريرا يا
Po fartownym strzale mamy cztery do dwóch dla mnie jeszcze w pierwszej połowie. Druga połowa, pięćdziesiąta siódma minuta, Crouch do Remiego. Remi szuka ładnie, tutaj mija jednego, drugiego zawodnika, podaje do Croucha, ten oddaje do Remiego, ten strzela. Bramkarz broni niestety, ale wypuszcza tak piłkę, że obrońca podaje do mnie. Tutaj taka klepa, jeden dwa, strzał od razu z pierwszej piłki i Barkley strzela na pięć do dwóch. Kolejna akcja, siedemdziesiąta trzecia minuta, blokuje przeciwnika, no ale niestety niby go zablokowałem. Tutaj można się no oto kół, no jednak jego zablokowałem. Rzut karny podyktowany, Gervinho podchodzi, nie, będzie Pirlo wykonywał, no i Guzan, czy Guzan, czy Pirlo, Guzan, czy Pirlo i Guzan jednak, wyczułem go idealnie, dobitka, Guzan znowu broni i e, no mamy kolejną akcję, tym razem moją pięćdziesiąta, siedemdziesiąta dziewiąta minuta, podanie do Croucha, a ten przysprintował, ależ to jest sprinter, strzał, faul i to jest rzut karny dla mnie, także no będzie różnica czterech goli, jeżeli wykorzystamy ten rzut karny. Remi podchodzi do rzutu karnego, strzela, ale niestety bramkarz broni perfekcyjnie go i jest pięć do dwóch. No a to oznacza tylko jedną paczkę złotą rozszerzoną, ale przeciwnik rozklepuje na razie mnie. Radu, Radu, Radu strzela, no idealny strzał Radu i mamy pięć do trzech, to jest tylko jedna zwykła paczka, ale jeszcze mamy Remiego. Remi, który strzela, piłka odbija się fartownie pod nogi Remiego i mamy sześć do trzech, do, wracamy do tej jednej paczki. Mimo że strzelił nam w osiemdziesiątej dziewiątej minucie, to my potrafiliśmy wyprowadzić akcję, ale to jeszcze nie koniec, jeszcze walczę o tą paczkę jak lew. No i Remi dostaje piłkę, zastanawiam się, co tu zrobić, komu podać. Jest Crouch, strzela z pierwszej, odbitka, Crouch! Wow!
Crouch jest, jest akrobata, jest ten chudy patyczak, który, no, akrobata jak nic. No zobaczcie, jak on to zrobił. Powtórki, tak jak mówiliście, że tylko ładnych bramek, no i to, to była ładna bramka. No zobaczcie, jak on to przelobował. No po prostu akrobata nie z tej ziemi, Crouch. On nie jest drewniany, on jest akrobatą. Pyk, no po prostu i nad bramkarzem, nad wszystkimi e, z taką bramkę strzelić i to na, na to, żeby zdobyć dwie paczki. Tak się też to spotkanie skończyło, siedem do trzech, to oznacza różnicę czterech bramek i to oznacza dwie paczki. Jakie to będą paczki? Nie wiem, zaraz przed wami się one ukażą. sześć punktów, no już ta porażka zabiera nam możliwość e, tych trzech paczek za wygranie całego e, sezonu. Tutaj mamy Barzagliego, więc do Serie A jak najbardziej się przyda ten środkowy obrońca. Zobaczmy też drugą paczkę. Howard na paczce, a w paczce jest nick ciekawy. Także to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli podobał Ci się, zostaw łapkę w górę, dwa tysiące łapek, znowu damy radę. Jeżeli tak, to zostawcie. Trzymajcie się, do usłyszenia. Elo, hej, cześć!